Witam, będziemy czytać program meczowy Pogoń Siedlce Wisła Kraków. Chłopak z Mazowsza, Damian Jakubik jest jednym z naj-, najbardziej doświadczonych piłkarzy w kadrze Pogoni Siedlce. Przez niemal całą karierę boczny obrońca był związany z klubami z województwa mazowieckiego. Jakubik urodził się dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w Otwa-, Otwocku, ale pochodzi z Celestynowa. Pierwszym klubem defensowa był Mazur Karczew, tym samym poszedł w ślady ojca, Eugeniusza, który grał w zielono-biało-czerwonych barwach na pozycji środkowego obrońcy. Miałem dziewięć lat, gdy tata zawiózł mnie do Karczewa na pierwszy trening. Na początku przeskok był duży, patrzyłem na chłopaków, którzy trochę już potrafili, a ja przyszedłem znikąd. Jednak szybko się dostosowałem, zacząłem od gry z przodu, od sześć, po sześciu miesiącach treningów, w dwunastu meczach zdobyłem trzynaście albo czternaście bramek. Dwa lata później już w juniorskich drużynach trenerzy stwierdzili, że skoro jestem najwyższy spośród rówieśników, będę grał na obronie, mówił Jakubik w rozmowie z Przeglądem Sportowym. W trakcie zimowej przerwy w sezonie dwa tysiące jedenaście dwanaście Jakubik zamienił trzecioligowy, ligowy, trzecioligowy macierzysty klub na pierwszoligowy Dolcan Ząbki. Od zawsze poruszał się w specyficzny sposób, taki wyprostowany porównaliśmy go do żołnierza, wspomniał na łamach Przeglądu Sportowego Jarosław Stanieczki, były kierownik i wiceprezes Mazura Karczew. Mimo że miał osiemnaście lat, grał solidnie, dojrzale i kiedy zespół prowadził Robert Podoliński, nie martwił się o miejsce w składzie. Po trzech latach szkoleniowiec objął Dolcan Ząbki i niedługo później sprowadził Jakubika. Pod-, Podoliński określał go mianem żołnierza, który na boisku perfekcyjnie wykon-, wykonuje rozkazy. W Dolcanie Jakub wyro-, wyrobił swoją renomę jednego z naj-, najlepszych bocznych obrońców w pierwszej lidze. Po czterech latach pod warszawskich Ząbkach otrzymał szansę gry w Ekstraklasie. Stało się to możliwe dzięki Górnikowi Łęczna. Kolejną rundę Jakubik spędził pod, pod Beskidziu Bielsko-Biała. dwa tysiące szesnasty to był jedyny rok, kiedy obrońca występował poza rodzinnym Ma-, rodzinnym Mazowszem. W dwa tysiące siedemnastym roku Jakubik wrócił w ro-, rodzinne strony. Po pół roku pierwszoligowych Zniczu Pruszków przeniósł się do drugoligowego Radomiaka Radom. To była jedna, jedna z najle-, jego najlepszych decyzji w karierze. W barwach zielonych rozegrał sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt spotkań, zdobył pięć bramek i zanotował osiemnaście asyst. Wspólnie z radomską drużyną awansował do Ekstraklasy i przez ka-, przez kilka sezonów był mocnym punktem Radomiaka. Zrobiliśmy z drużyną dwa awanse. Nie mogę inaczej ocenić poby-, pobytu w Ra-, w Radomiaku niż bardzo dobrze, mówił Jakubik.
Wszystko, co dobre, kiedyś się kończy. Też tak, tak też było w przypadku pobytu Jakubika w Radomiaku. <clears throat> Z roku na zieloni stawał się coraz bardziej międzynarodowi i zaczynało brakować miejsca dla doświadczonego obrońcy. Zimą dwa tysiące dwudziestego piątego roku wykorzystała to Pogoń Siedlce. Jakubik przyszedł do Pogoni na zasadzie wypożyczenia z Radomiaka. W założeniu miał pomóc za zrealizowaniu myśli niemożliwych, czyli utrzymanie w pierwszej lidze. Świetna gra Jakubika i kilku innych piłkarzy pomogło biało-niebieskim zrealizować nierealny, jak się wydawało, cel. Po udanej wiośnie zwieńczonej utrzymaniem, Jakubik zdecydował się zostać w Siedlcach na stałe. Pamiętna wys- wys- wizyta w K S P. dwudziestego dziewiątego października pogoniści odwiedzili katolicką szkołę podstawową w Siedlcach. Można było być pewnym, że ta wizyta została wszystkim na długo w pamięci. Pierwszoligowca w, Sied- w Siedlec reprezentowali trener Adam Nocoń, kierownik drużyny Daniel Baj oraz piłkarze Cezary Demianiuk, Ernest Dzięcioł, Marcin Flis, Przemysław Misiak oraz Damian Szuprytowski. Piłkarze i członkowie sztabu szkoleniowego Pogoni zostali przywitani w iście królewski sposób, biało-niebieskimi racami i głośnym doping. Następnie goście K S P odpowiedzieli na szereg pytań zadanych przez księdza dyrektora Marcina Olka oraz uczniów placówki. Wartość, którymi kieruję się w życiu, to szczerość i zaufanie. To tyczy się tylko, jak funkcjonujemy w szatni na boisku, mówił Dzięcioł. W lutym urodziła się moja córeczka, co odmieniło mój świat. Trzeba było się dostosować. Poś- Posiadanie rodziny motywuje mnie, aby zapewnić jak najlepszą przyszłość, stwierdził Demianiuk. Dziękuję za wspaniałe przyjęcie i za to, że jesteśmy w tak licznym gronie. Czym dla mnie jest sukces? To, co osiągnęliśmy z moją drużyną. Bez uczciwości, determinacji, ab- ambicji nie osiągnęlibyśmy sukcesu, jakim było utrzymanie w pierwszej lidze, powiedział trener Nocoń. Pogoniści zostali, pogoniści zostali nagrodzeni szkolnymi pamiątkami i p- pięknymi portretami. Nie były też dłużni niezwykle gościnnym gospodarzom. Ksiądz Olek otrzymał pamiątkową koszulkę meczową ze swoim nazwiskiem, a katolickiej szkole podstawowej zostały przekazane klubowe gadżety. Następnie do całej niebie- biało-niebieskiej delegacji ustawiła się długa kolejka chętnych po autograf lub wspólne zdjęcie. Zwieńczeniem radosnego dnia był mecz piłkarski, w którym, jak prosiły dzieci, nie było forów. Nieudany debiut. Pogoń Siedlce w debiucie Adama Noconia przegrała u siebie z Wisłą Kraków. Przed spotkaniem z Wisłą na płycie boiska odbyła się miła uroczystość. Z okazji osiemdziesięciolecia Pogoni życzenia oraz pamiątkowy obraz przekazali prezydent Siedlec Tomasz Hapunowicz oraz przewodniczący Rady Miasta Robert Chojecki. Mecz rozpoczął się bardzo dobrze dla biało-niebieskich. W siódmej minucie w polu karnym falowa- faulowany był Robert Majewski i sędzia bez wahania wskazał na wapno. Do rzutu karnego podszedł Łukasz Hrynciar, ale jego intencje wyczuł Patryk Letkiewicz. W dalszej części akcji ostatecznie Siedlczanie zdołali umieścić piłkę w siatce za sprawą trafienia Karola Podlińskiego. Z biegiem czasu Wisła zaczęła dominować na boisku. Efektem tego było wyrównujące trafienie w dwudziestej szóstej minucie. Piłkę w polu karnym otrzymał niepilnowany Rafał Mikulec i było jeden do jednego. Siedem minut po zmianie stron Wisła objęła prowadzenie. Ponownie do siatki trafi Mikulec, wykorzystując podanie Angela Rodado. Kilka minut później zespół z Krakowa ustalił wynik spotkania. Tym razem sposób na pokonanie Mateusza Pruchniewskiego znalazł Rodado. Kolejne minuty to także przewaga gości. Sielcza, Sielczanie sporadycznie docierali pod pole karne przyjezdnych. Po jednej z nielicznych ofensywnych akcji Mateusz Majewski głową posłał piłkę obok bramki. Lider absolutny. To czwarty sezon Wisły Kraków z rzędu na zapleczu Ekstraklasy. Nigdy wcześniej Biała Gwiazda nie punktowała tak dobrze jak w obecnych rozgrywkach. Krakowskiej Wisły nie trzeba nikomu przedstawiać. To klub, który wychował wielu reprezentantów Polski, z powodzeniem reprezentował nasz kraj na arenie międzynarodowej, a w Ekstraklasie dosyć regularnie walczył o czołowe miejsce. Biała Gwiazda to jeden z najbardziej utytułowanych klubów polskiej historii. Skąd więc Wisła w pierwszej lidze? Po latach Perspolity, które zostały napędzone fortuna, fortuną Bogusława Ciupała do ogrodu Kraka, zawitła, zawitała chude lata. Wisła przestała się liczyć w walce o Mistrzostwo Polski, a ma tych tytułów aż trzynaście i stała się ligowym średniakiem, a za średniactwo jest sąsiadem słabości. To w dwa tysiące dwudziestym drugim roku krakowianie musieli przemknąć gorcz de- de- degradacji. Wydawało się, że Wisła spędzi w pierwszym ligowym czyściu tylko rok. Jednak misja pod tytułem Powrót do Ekstraklasy nie okazała się łatwo w realizacji. Trzy podejścia Białej Gwiazdy kończyły się fiaskiem. Na plus można jedynie zaliczyć wygraną Pucharze Polski i związany z nią powrót po latach do, europejsk- do europejskich pucharów. W obecnym sezonie Wisła zdecydowanie lideruje pierwszej lidze i jest na autostradzie do Ekstraklasy. Droga do najwyższej klasy rozgrywkowych miała potrwać rok, a wszystko wskazuje, że na to potrwa cztery lata. To będzie piąty mecz pomiędzy Pogonią a Wisłą. W historii dotychczasowy bilans jest dotkliwy. Cztery wygrane Białej Gwiazdy z niecodziennym bilansem bramkowym trzydzieści dwa do jednego. Piłkarsko uczcili święto niepodległości. Drużyna Pogoni Siedlce z rocznika dwa tysiące piętnastego okazała się, być, okazała się najlepsza w turnieju o Puchar Niepodległości Mazowsza dwa tysiące dwudziestego piątego. Pogoń okazała się najlepsza w zmaganiu z udziałem trzydziestu sześciu drużyn. Trener Łukasz Czarnecki nie krył dumy z postawy swoich podopiecznych. Chciałbym pogratulować moim zawodnikom. Turniej przyniósł wiele emocji. Rywalizacja była zacięta, ale to my zdjęliśmy ostatecznie pierwsze miejsce. Uważam, że to był bardzo dobry bodziec do dalszej ciężkiej pracy, podsumował Czarnecki.
W turnieju wzięło udział blisko sześćset zawodniczek i zawodników całego Mazowsza. Areną zmagań był Stadion Hutnika Warszawa. Dziękuję, że przeczytaliście program meczowy Pogoń Siedlce Wisła Kraków i prawdopodobnie odcinki będą z tych programów meczowych najprawdopodobniej jutro. Elo!